Siemanko YouTube, witam Was w kolejnym odcinku i na dzisiaj mamy pytanie, już nie pamiętam, z komentarza albo z wiadomości prywatnej, które zostało mi zadane bezpośrednio po tym, jak opublikowałem ten odcinek, który teraz możecie sobie kliknąć na, na ekranie. Pytanie jest krótkie, co zrobiłeś, że tak urosła Ci łapa? <laughs> Tak więc po pierwsze, e, boli mnie kark, bo wieje wiatr, wybaczcie. Po pierwsze jest to złudzenie obiektywu, po drugie mam czterdzieści jeden centymetrów w prawej łapie, a przynajmniej wtedy tyle miałem, teraz pewnie mam jakieś trzydzieści osiem i pół, dziewięć, ze względu na to, że no wiecie, przerwa w treningach, wiecie z vloga co się działo, wiecie, że teraz ostro nie trenuję, bo muszę o kolana zadbać, no i tyle. To jest genetyka. Ja zawsze miałem wielki biceps, tricek zawsze miałem mały, teraz te proporcje się powoli odwracają, bo zaczynam więcej wyciskać, więc bicek mi maleje, tricek rośnie, barki rosną, to jest wszystko złudzenie. Tym bardziej zwróćcie uwagę, że ja miałem to kolan-, tą rękę opartą o kolano w ten sposób, więc ona wypychała biceps do przodu i, i to wszystko robiło bardzo ładne złudzenie, że mam wielką łapę. E, no powiedziałbym, że ja Wam powiem tak, obiektywnie. Patrząc na inne osoby, o, którym, o których wiem, że mają łapę w tym samym rozmiarze co ja, no nie mam małej ręki, ale nie mam też jakoś super dużej, więc to by było tyle. I teraz tak, możecie się zastanawiać, co to wnosi do waszego życia, że ja odpowiadam na takie pytanie. Tyle wnosi, że to wszystko jest genetyka, tak? Niektórzy będą mieli po prostu genetycznie od razu uwarunkowanie, że im rosną wielkie łapy, co by nie zrobili, czego by się nie chwycili, a inni będą mieli tak, że po prostu będą musieli się zakatowywać, tak? Na przykład Michał Karmowski, pozdrawiam pana Michała Karmowskiego, wiecie, że od zawsze ma problem z łapami, tak? I się chwali tym na vlogu i tak dalej, i że, że jemu te ręce nie rosną i w ogóle. No taka genetyka, tak? Oczywiście odkładam na bok wszystkie tematy tego typu, czy inni ludzie w branży używają syntolu, czy nie, bo to też jest możliwe. I taki temat, że jeśli ktoś ma wielkie łapy, to prawdopodobnie nie powinniście go pytać, co zrobić, żeby te wielkie łapy urosły, dlatego że nie ma zielonego pojęcia na dziewięćdziesiąt procent. Jeśli chcecie wiedzieć, co zrobić, żeby, za-, żeby wielkie łapy urosły, zapytajcie tego, na ki-, komu na tym zależy, a kto ich nie ma, dlatego że on bardzo uważnie będzie obserwował. Czyli na przykład Michał Karmowski, jestem pewien, że jeśli, jest, jeśli jesteście zainteresowani kulturystyką, on na pewno rozgryzł jakiś sposób na to, żeby ręce rosły. Tak samo jak ja ostatnimi czasy rozgryzłem moje łydki i zaczęły mi rosnąć. Yy, I myślę, że będę najlepszą osobą, żeby o to mnie zapytać, bo po prostu mam te łydy małe i na nich się skupiłem, jeśli chodzi o estetykę. To jest jeden z niewielu punktów na, w moim wyglądzie, na, który nadal jest gdzieś tam może nie tyle kompleksem, co chciałbym go rozwinąć, tak? E, więc podsumowując, jeśli ktoś ma wielkie łapy, to albo dlatego, że wstrzykuje syntol i bierze sterydy, albo dlatego, że po prostu ma takie geny i nie powie Wam czemu, e, jak zrobić, żeby takie urosły.
Tyle w temacie. E, tak więc bądźcie obiektywni po prostu względem tego i miejcie świadomość, że bardzo dużo zależy od genów. Bardzo, bardzo dużo. Do zobaczenia następnym razem. Klikajcie, zanim pójdziecie sobie. E, klikajcie tutaj na poprzedni odcinek, klikajcie tutaj na następny odcinek. Stay tuned.